Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy film z jazdy testowej autem po montażu instalacji gazowej, a dokładnie świeże po regulacji, gdyż jeszcze nawet mamy tutaj w aucie urządzenia z regulacji w ruchu ulicznym. Jest to Audi A6 Allroad z silnikiem 2,7 litra biturbo V6 o mocy 250 koni mechanicznych z 2002 roku. Zamontowana tutaj została instalacja KME NEVO, można powiedzieć w kompletacji takiej, która pozwoli jeszcze na podniesienie mocy na spokojnie ponad 300 koni mechanicznych. Co do samej właśnie kompletacji tego zestawu, zastosowany został tutaj sterownik KME NEVO w wersji do 6 cylindrów. Jeżeli chodzi o wtryskiwacze, są to wtryskiwacze Yeti Plus o bardzo dużej wydajności, fajne, precyzyjne wtryski. Dwa reduktory AC250. No i oczywiście każda z listew jest zasilona, każdy z rozdzielaczy do pojedynczych wtrysków zasilane są z oddzielnych źródeł dopływu gazu. Także tutaj mamy zasilenie spokojnie przygotowane na przyjęcie nawet tam 350, może nawet troszeczkę większej ilości koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o spalanie tego auta, wynosi ono około 13 litrów benzyny. Oczywiście to jest wartość średnia. Przy takiej wartości koszt przejechania 1000 km jest to 650 zł. Gazu przyjmujemy, że auto spali około 15 litrów, gdzie koszt przejechania tego samego 1000 km będzie to już tylko 300 zł. Także tutaj różnicy na każdym przejechanym 1000 km mamy aż 350 zł. Wartość bardzo duża, szczególnie kiedy dużo jeździmy, to bardzo szybko zobaczymy oszczędności, jakie poczyniliśmy w związku z montażem instalacji gazowej. Wlew gazu oczywiście został zamontowany pod klapką wlewu benzyny, gdyż jest tutaj taka możliwość techniczna, wlew z dokręcaną końcóweczką. Zbiornik w miejscu koła zapasowego, tutaj wnęka na koło zapasowe jest troszeczkę ograniczona ze względu na pneumatyczne zawieszenie, są tutaj takie przetłoczenia. Został tutaj zamontowany zbiornik o pojemności 50 litrów, który pozwoli na przejechanie około 270 km na jednym tankowaniu. Oczywiście, jeżeli będziemy jechać spokojnie, będziemy jechać w trasie, ta wartość będzie znacznie większa. Koszt zamontowania instalacji KME do takiego auta jest to 4200 zł. Zwrot kosztów montażu nastąpi po około 12 000 km. Także myślę, że niespełna w ciągu roku, może nawet troszkę więcej niż pół roku, instalacja gazowa się zwróci, dając dodatkowe pieniążki w budżecie domowym, które możemy, jak wiemy, przeznaczyć już w tym sezonie na wakacje 2019. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy ponownie.